Wewnętrzna awaria materiału ogniotrwałego prowadzi do odsłonięcia stali wewnątrz powłoki, powodując gorące punkty na zewnętrznej powłoce. Pozostawione bez nadzoru, gorące gazy mogą również przenikać przez interfejs między powłoką a materiałem ogniotrwałym. Wysoka temperatura utlenia metal i z czasem tworzy pustkę w powłoce. Gorące gazy będą nadal utleniać powłokę aż do momentu, gdy piec zostanie wyłączony i naprawiony, co prowadzi do utraty produkcji i zysków. Przed rozpoczęciem naprawy materiału ogniotrwałego IGS konsultuje się z klientem, aby zweryfikować, że piec ma ujemne ciśnienie i że wszystkie parametry mieszczą się w bezpiecznych granicach eksploatacyjnych. CTEK tworzy otwór dostępu do uszkodzonego materiału ogniotrwałego, usuwając część zewnętrznej powłoki pieca, jednocześnie utrzymując stałą komunikację radiową z pomieszczeniem kontrolnym. Po wykonaniu otworu dostępowego wszelkie potencjalnie uszkodzone materiały ogniotrwałe są usuwane. Kosze i lub płyty CTEK wykonane z wysokostopowej stali nierdzewnej są strategicznie rozmieszczane, a następnie spawane na miejscu, tworząc ustrukturyzowaną podstawę do instalacji materiału ogniotrwałego. Nieznane awarie materiału ogniotrwałego mogą być naprawiane online, bez potrzeby wyłączania pieca lub wpływania na produkcję. CTEK posiada różnorodne rozwiązania naprawcze dla większości środowisk o ujemnym ciśnieniu. Lekki materiał ogniotrwały wylewany jest w celu wypełnienia luki między podstawą zainstalowanych koszy cie a zewnętrzną powłoką pieca. Po prawidłowym utwardzeniu materiału ogniotrwałego stalowa płyta jest spawana na miejscu, co kończy naprawę materiału ogniotrwałego online.